Weź kubeczek do rączki, pokaż. Ale proszę nie wkładać rączki do buzi. Hej, ładnie weź złap, załap i pij. Ładniej pij, pokaż, jak się pije. Powolutku.
Tutaj. Tutaj.
Postawiłaś, tak? Tutaj? Dam Marysi troszeczkę. No. Pokaż, Helenka, teraz jak umiesz ładnie jeść. Pokaż. Widelec dać? Proszę bardzo.
Tak.
Do drugiej rączki weź widelec.
Mama.
Do drugiej rączki weź widelec.
Mama.
Mama też będzie jadła tak. Weź do drugiej rączki widelec. O, bardzo ładnie. Mniam. Mniam. A to jest dobre troszkę, czy bardzo?
Bye.
Bardzo?
Nie, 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 nie.
Mniam.
Mama.
Mama też je tak.
Nie.
Helenka, gdzie masz buzię, pokaż?
Tutaj.
Tutaj. A powiedz buzia.
Oh yeah.
Ona jest brudna czy czysta?
Tutaj.
No jak czysta? Popatrz, że jest brudna. A rączka, która jest brudna, pokaż.
Tutaj.
O, o która, gdzie jest rączka brudna, pokaż. W którym miejscu?
Tutaj.
Tutaj jest brudna, tak? Mhm. A gdzie jest tata, Heleneczko?
Tutaj.
To nie jest Marysiu, jak nie chcesz.
Tutaj.
Tutaj jesteś brudna, tak? Mhm. A gdzie masz pępek?
Tutaj.
A on jest brudny czy czysty ten pępek?
Tutaj.
Czysty czy brudny?
Tutaj.
A powiedz pępek.
A pipim.
Pępek, ślicznie dziecko mówi.
Bleh.
Ble? A gdzie spadło, pokaż.
Tutaj.
Ojej, spadło, dobrze. To jedz, Heleneczko, pokaż, jak ty umiesz ładnie jeść. Mniam, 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 ślicznie.
Mm. Ami.
Gdzie Mimi poszła?
Beach.
Co mi?
Beach.
Pić? Chcesz pić?
Up. Up.
To poczekaj, zaraz dam picie.